Stowarzyszenie Wspierania Przedsiębiorczości Powiatu Wąbrzeskiego zorganizowało spotkanie, na którym poruszono wiele kwestii dotyczących wszystkich mieszkańców Wąbrzeźna.
Zdecydowanie jest dużo takich tematów, które nas nurtuje, czy to w zakresie lokalnym, jak i w zakresie szerszym, ogólnokrajowym. Próbujemy problemy ogólnolokalne załatwiać na miejscu, a ogólnokrajowe czy ogólnowojewódzkie występujemy do władz wojewódzkich z inicjatywą, aby pokonać te bariery, które utrudniają przedsiębiorcom.
Wśród bieżących spraw znalazły się tematy dotyczące konkursów na dofinansowanie przedsiębiorców i pracodawców czy stanu organizacji ruchu drogowego. Dyskutowano na przykład na temat skrzyżowania ulicy Partyzanta z ulicą 1 Maja. Do rozmowy włączyli się przedstawiciele władz miasta oraz policji.
Oczywiście stawiamy tam radiowozy, będziemy tam stawiać, ale to nie jest ze względu na to, że polujemy na kierowców, tylko ze względu na to, żeby zachować tam bezpieczeństwo. Zwróćcie uwagę Państwo, że jest to rejon przystanku PKS, rejon, tak jak mówiłem, przystanku taksi, ludzie przyjeżdżają często gęsto ze wsi. Szczególnie jest to widoczne we wtorki, w piątki, gdzie jest wzmożony ruch pieszych.
Przedsiębiorcy domagali się m.in. zmiany oznakowania ze znaku stop na ustąp pierwszeństwa oraz patrolowania przez policję innych, bardziej kolizyjnych według opinii przedsiębiorców skrzyżowań. Dyskusja była prowadzona przez prezesa stowarzyszenia pana Marka Jasińskiego, ale do rozmów włączyli się wszyscy obecni na spotkaniu.
Szkoda, że tak nas jest mało. Byłoby świetnie, gdyby było nas więcej, aby ta reprezentacja była bardziej silniejsza, mocniejsza, aby było nas bardziej mocniej słychać.
Mimo że większa liczba członków przyczyniłaby się do zmian i poruszania szerszej tematyki w obradach, już teraz widać efekty współpracy przedsiębiorców. W zeszłym roku m.in. zorganizowali oni lokalny piknik Kolorowe Niebo z udziałem paralotniarzy czy liczne spotkania z przedstawicielami urzędów, w tym Ministerstwa Gospodarki. Ale przedsiębiorcy umożliwili także przekazywanie 1% podatku na rzecz dziecięcych drużyn MKS Unii Wąbrzeźno, czy organizowali spotkania w sprawie kształcenia młodzieży.